Gatunki podcastów, czyli odpowiedź na to, jak dobrać formę do treści. Mam nadzieję, że ta prezentacja stanie się cenną częścią Twojego procesu kreatywnego dotyczącego tworzenia własnego podcastu. Dodam od razu, że te koty na pierwszej planszy nie są przypadkowe i że w trakcie, a właściwie przy końcu okaże się, dlaczego właśnie koty uczestniczą w powstawaniu podcastów. Dodam, że to lekko mroczna historia. Pierwszy raz ta prezentacja pojawiła się dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w czasie czwartkowych spotkań z social media. Bardzo serdecznie dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie na to wydarzenie. Oto moje doświadczenie. Myślę, że ważne w kontekście całej prezentacji, bo zapewne różne od doświadczeń innych podcasterów. Ja sama zajmuję się produkcją trzech bardzo różnych formatów. Po pierwsze jest to podcast Podsłuchaj Teatr, który powstaje dla Teatru Współczesnego w Szczecinie i dotyczy on kultury, sztuki, tego co dzieje się na scenie teatralnej. Są to wywiady, reportaże, sondy, także wywiady online z artystami. Mój drugi podcast związany jest z moją codzienną, bardzo ciekawą pracą dotyczącą pisania, tworzenia treści internetowych, tworzenia tekstów do interfejsów na przykład. I tutaj w dobrej treści pojawiają się audioblogi, czyli takie właśnie solowe odcinki, ale także wywiady z ciekawymi gośćmi. No i trzeci podcast, który produkuję, związany jest z działalnością firmy Król i Partnerzy i tam prowadzącymi są eksperci finansowi, którzy zapraszają różnych gości, którzy związani są z sektorem finansowym. Jest to związane z budową własnego domu, z tym, co powinniśmy zrobić, zanim spełnimy marzenie o budowie własnego domu, czyli takie, taki typowo doradczy tutaj podcast. No właśnie, ale zanim zaczniemy robić podcasty, to często pojawiają się różne pytania. Te najczęściej pojawiające się wypisałam właśnie tutaj. Jak długi ma być odcinek? Jak nie zanudzić? Jak umiejętnie zadawać pytania gościom? Nagrywać solo czy z kimś? Myślę, że wszystkie te pytania łączy jedno, właśnie gatunek, czyli taka forma tego podcastu, jaka powinna być, jaką powinniśmy stworzyć właśnie w odniesieniu do naszych treści, które chcemy innym przekazać.
Jest wiele osób, które mówią ciekawe rzeczy na temat podcastów, wiele autorytetów, których ja chętnie również słucham. Myślę, że jednym z nich jest Paul Davis, autor bardzo znanych w Stanach Zjednoczonych podcastów. I on mówi tak: przeprowadź badania, dowiedz się, o czym mówisz, działaj profesjonalnie, znajdź swoją niszę. I o ile te dwa brzmią hmm, troszeczkę banalnie, ten pierwszy brzmi w sposób oczywisty, bo wiadomo jest, że jeżeli wprowadzamy coś nowego, to warto wcześniej przeprowadzić badania, ale podoba mi się szczególnie to drugie zdanie, dowiedz się, o czym mówisz, bo ono odnosi się do tego, że czasami coś mówimy, coś przekazujemy innym, ale niekoniecznie zdajemy sobie sprawę, nie dociążamy tego jakąś wiedzą. Ludziom się wydaje, że mówienie jest generalnie rzecz biorąc bardzo proste, ale żeby mówić z sensem, żeby mówić z treścią właśnie, trzeba to nasze mówienie ugruntować. I to jest dla mnie bardzo ważne zdanie, a wszystkie pozostałe, mam nadzieję, nabiorą specyficznego kolorytu na samym końcu, kiedy dowiesz się, o co mi chodzi, kiedy mówię o gatunkach podcastowych. A teraz uwaga, podcast to zwierzę. No tak, ponieważ tak jak zwierzę musi wejść do nowego świata, musi w tym nowym świecie się urodzić i musi się dopasować, to my musimy zdecydować jako twórcy, czy nasz podcast ma pływać, biegać, czy jakie mają być jego silne strony, tak? W związku z tym dopasowujemy go do istniejącej rzeczywistości, staramy się, żeby dobrze się urodził, żeby ta rzeczywistość medialna, w której działamy, nasza komunikacja online przyjęła jak najlepiej nasz podcast, żeby był na nie miejsce. No i oczywiście najtrudniejsza rzecz to przetrwać. Powiem Wam z mojego doświadczenia, że mój podcast Dobra Treść przez jakiś czas, no właściwie nie miał jakiejś konkurencji zewnętrznej, ale na pewno miał konkurencję wewnętrzną, ponieważ miałam tę świadomość, że mój vlog nieco zżera mój podcast, czyli moja energia przeniosła się trochę bardziej do produkcji filmów wideo, filmów na YouTube, a już mniej, mniejszą uwagę przykładałam do właśnie realizacji podcastów. W związku z tym tutaj też warto się zastanowić, jak często ma być podcast, jak na ile regularnie uda nam się nagrywać i tak dalej, i tak dalej. Więc przetrwać moim zdaniem to jest najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o podcasty właśnie.
No ale gdzie, gdzie rodzi się nasz podcast? Podcast rodzi się w specyficznym ekosystemie. Tym ekosystemem jest, są po pierwsze katalogi aplikacji podcastowych, takie jak iTunes, Spotify czy jakiekolwiek inne. Warto, zanim zaczniemy robić podcasty, przejrzeć, jakie kategorie podcastowe są już popularne, ile mamy programów dotyczących właśnie danego zagadnienia, bo może się okazać, szczególnie właśnie na polskim rynku podcastowym, że istnieje jakaś nisza do zagospodarowania, że jakiegoś tematu jeszcze nie mamy omówionego w formie podcastu. Dlatego tutaj wydaje mi się, że badania w obrębie właśnie katalogów aplikacji podcastowych są czymś obowiązkowym. Drugim ekosystemem, w którym będzie istniał nasz podcast, to są własne media, nasz typ komunikacji, to jak my wchodzimy w relacje z naszymi obserwatorami, klientami, czy jest w tym wszystkim miejsce na podcast, czy to medium pasuje do naszego typu komunikacji. No, przypomnijmy sobie trzeci slajd, na którym pokazywałam ekspertów finansowych. Tam ten typ komunikacji absolutnie jest bardzo, bardzo pasujący do ich wizerunku, ale także do ich mediów, ponieważ klienci ekspertów finansowych, którzy na przykład chcą kupić dom, potrzebują wiedzy, potrzebują się zorientować. W związku z tym posiadanie własnego podcastu jest tak naprawdę taką dodatkową ręką wyciągniętą do klientów. Klient może poza spotkaniami bezpośrednimi również dowiedzieć się sporo, sporo informacji z podcastów. No i media tradycyjne. Zawsze wchodzimy w relacje z mediami tradycyjnymi, ponieważ one już są, już istnieją. Możemy tam być, może nas tam nie być. Ale powiem Ci szczerze, gdyby nie zmiany w radiu, szczególnie, które coraz mniej miejsca poświęca kulturze, to pewnie podcastu Podsłuchaj Teatr nie byłoby dzisiaj w eterze podcastowym, dlatego że kiedyś, powiedzmy w roku dwa tysiące piątym, kiedy zaczynałam moją pracę w teatrze, no to mogłam wysłuchać naprawdę dziesięciominutowej, solidnej rozmowy z reżyserem teatralnym. Dzisiaj to jest migawka, to jest trzydzieści sekund, to jest często krótka relacja rozmowy z widzami. W związku z tym tej formy takiej dłuższej, no ze świecą dzisiaj szukać w radiu. I tę lukę wypełnia właśnie podcast. No i podstawowe gatunki. Podzieliłam je sobie według Takiej zasady, ile osób pojawia się w podcaście i jakie są relacje między nimi. No cóż, więc podcasty mogą być solowe, tak jak tutaj pierwsza nasza bohaterka, ta sowa, która się pojawia. Może to być duet, bardzo ciekawa forma, kiedy to właśnie dwoje, powiedzmy, ekspertów, dwie osoby napędzają się nawzajem i prowadzą taki, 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 takie rozmowy, prezentacje, recenzje czy cokolwiek. Może to być wywiad właśnie, kiedy pozyskujemy energię od kogoś, kto powiedzmy wie więcej niż my i chcemy przekazać wiedzę naszym słuchaczom od eksperta. No i wszelkie inne dalsze kontynuacje takich układów, panel dyskusyjny, reportaż, sonda czy relacja. Teraz przejdziemy do omówienia szczegółowo tych gatunków. Solo. Tak jak już powiedziałam, to słowo się pojawiło, audioblog. Kiedyś mieliśmy do czynienia z blogami, cały czas <laughs> mamy do czynienia, one istnieją, ale dzisiaj dość często mamy również do czynienia z audioblogami, czyli takimi mówionymi blogami. Są one bardzo, bardzo chętnie słuchane. To może być na przykład stand-up, czyli ten zabawny, komediowy komentarz do rzeczywistości, ale też może być kurs. To jeszcze też jest taka forma nie do końca w Polsce wykorzystana, myślę w stu procentach, a wydaje mi się, że bardzo, bardzo ciekawa właśnie do solowego, solowej formy. Przykładem takiego solowego podcastu jest na pewno bardzo popularny podcast, a właściwie seria podcastów, bo nie tylko tu Okuniewska, ale wszystko to, co robi Joanna Okuniewska, jest na pewno godne uwagi. To jest taki podcast, powiedziałabym, bardziej lifestyle'owy, tworzony przez Polkę mieszkającą w Islandii. Ona zajmuje się tam bardzo wieloma sprawami, ale krótko mogłabym powiedzieć, że nazywa relacje po prostu między ludźmi, między nami a internetem, między tym, co się wydarza w naszej rzeczywistości. I jest jedna rzecz, która zwróciła moją uwagę i która wydaje mi się cenna w myśleniu o własnym podcaście. Na pewno Joanna Okuniewska jest osobą, która ma fantastyczną osobowość. I to jest to, co myślę przyciąga. W związku z tym ta osoba, która nagrywa solowy podcast, wydaje mi się, że musi być silną osobowością, musi być kimś, kto wyróżnia się spośród tłumu. I na pewno nie jest to łatwe, jeżeli jesteśmy taką dość przeciętną osobą, posiadającą jakąś wiedzę, ale nie mającą tej, tej swady, tego takiego czegoś, co, co stanowi o tym, że jesteśmy tym kimś, kogo chcą słuchać tłumy. Na pewno Joanna Okuniewska to ma.
Duet. Duet to bardzo fajna forma, bo o ile solowo trudno jest się czasem zebrać do nagrania odcinka podcastowego, to duet może się nawzajem napędzać. Bardzo dobrze duety sprawdzają się na przykład w formie recenzji, eksperckich porad, wszelkiego rodzaju dialogu z obserwatorami, kiedy odpowiadamy na jakieś pytania. Przejdę od razu do konkretów, bo ja sama oglądam taki podcast. No właśnie, podcast słucham czy oglądam. Otóż ci dwaj panowie to duet podcastowy nagrywający tak zwany wideo podcast dotyczący filmów. I teraz jak oni to robią? Najpierw spotykają się na żywo ze swoimi widzami, na przykład na Facebooku. Oni omawiają na przykład nowości, jeżeli chodzi o wideo. Sprzęt wideo, mówią, jak on wygląda, co nowego się pojawiło, obiektywy, kamery, mikrofony i tak dalej, i tak dalej. No i mamy takie nagranie, które sobie możemy odtworzyć na żywo i uczestniczyć w nim. Później powstaje z tego podcast do posłuchania, gdyby ktoś chciał sobie odtworzyć w dowolnym momencie. Taki odcinek jest też na YouTubie. Na YouTubie pojawiają się również cytaty filmowe z tego odcinka dotyczące na przykład konkretnych sprzętów. No i myślę, że to jest bardzo, bardzo dobry przykład takiego też solidnego duetu podcastowego, gdzie odcinki pojawiają się regularnie, mają swoich stałych obserwatorów, no i są bardzo bogate w treści merytoryczne. Wywiad to jest jedna z trudniejszych form radiowych w ogóle, publicystycznych, ale myślę, że jedna też z najcenniejszych, dlatego że mamy szansę, tak jak powiedziałam, pozyskać energię, wiedzę um, od drugiej osoby, która przychodzi i wzbogaca nas i naszych słuchaczy. Właściwie w każdym moim podcaście pojawiają się wywiady z gośćmi i uważam, że to jest taka bazowa i podstawowa forma, którą bardzo, bardzo lubię. Oczywiście pamiętajmy też, że istnieją różnego rodzaju programy do nagrywania na przykład rozmów online i to jest wielka zaleta, ponieważ możemy właściwie pozyskiwać wiedzę od ludzi, którzy są na drugim końcu świata, tak? Ja pod tą prezentacją zostawię też linki do takich programów, ale można to robić też w wersji bardzo podstawowej. Powiedzmy, ja nagrywam swoją ścieżkę na rejestrator, mój gość nagrywa swoją ścieżkę audio na dyktafon w telefonie komórkowym i to już wystarczy, żeby złożyć taką rozmowę wspólnie w jakimś programie do realizacji dźwięku. Także myślę, że absolutnie fantastyczna forma.
Nie widziałam jeszcze, szczególnie w Polsce, takich wywiadów w odcinkach, a wydawałoby mi się to ciekawe, szczególnie jeżeli mamy do czynienia z jakimś autorytetem, jakąś osobą, która jest wyjątkowa, jeżeli chodzi o taki wymiar no, no, jakiejś persony, która naprawdę inspiruje. I teraz wyobrażam sobie, że powstaje taka seria wywiadów w odcinkach z tą osobą i że ona realizowana jest w formie podcastu. Uważam, że byłoby to bardzo, bardzo ciekawe. No i wywiad, no i pod hasłem wywiad tradycyjny rozumiem oczywiście spotkanie twarzą w twarz i nagranie rozmowy i publikację. Podcastem, który mam tutaj na myśli, który bardzo chętnie zawsze prezentuję, w tym kontekście właśnie wywiadów jest podcast Mała Wielka Firma Marka Jankowskiego, w którym miałam też przyjemność wystąpić jako gość, <laughs> któremu zadawano pytania. dwieście czterdziesty czwarty odcinek podcastu Mała Wielka Firma to moja wypowiedź na temat przejścia z etatu na własną działalność gospodarczą. Muszę powiedzieć, że uwielbiam słuchać podcastu Marka Jankowskiego, bardzo dużo się od niego nauczyłam, bardzo wiele ciekawych gości się pojawia, także serdecznie polecam i no, Marek Jankowski jest też osobą, która uczy podcastingu. Ja skończyłam jego kurs Podcast Pro. Co jakiś czas Marek ten kurs uruchamia, można dołączyć do absolwentów, ja jestem wśród nich, także naprawdę bardzo, bardzo polecam. Inne formy hybrydy. Co to oznacza? To oznacza tylko tyle, że możemy do naszego podcastu podejść trochę bardziej kreatywnie i wypełnić go nie tylko rozmowami czy powiedzmy solową wypowiedzią, ale też użyć innych form, takich jak reportaże. Wchodzimy do danego miejsca i nagrywamy dźwięki z danego miejsca, prawda? Czekamy z mikrofonem, co się wydarzy. Możemy robić sondy, przepytywać ludzi w jakichś sytuacjach, co sądzą o danych sprawach, jaka jest ich wiedza na dany temat. Mogą to być nasze relacje z danego miejsca. No i oczywiście szersze rozmowy, rozmowy w szerszym gronie, takie jak panele dyskusyjne. Zachęcam Was do tego, zachęcam Ciebie do tego, żebyś pomyślał albo pomyślała sobie, jak możesz dodatkowo właśnie wypełnić swój podcast taką treścią, która jest poza głosem, <laughs> który mówi, czy gdzieś pojawi się jakiś ciekawy dźwięk, taki ambient, który wypełnia naszą, naszą rzeczywistość. No, myślę, że to jest bardzo atrakcyjne i to będzie wyróżniało takie podcasty, powiedzmy sobie, z trochę wyższej półki, właśnie tego typu treść. No i oczywiście przypomnijmy sobie wtedy taki Bardzo szlachetny i bardzo przyjemny gatunek, jakim są słuchowiska, prawda? No i tutaj przykład. Myślę, że Podsłuchaj Teatr, czyli podcast, który mam przyjemność realizować, jest jednym z takich podcastów, który realizuje tę, ten postulat otwierania się ku innym dźwiękom. Ja mam wielką przyjemność wchodzić z mikrofonem właśnie do sali teatralnej, gdzie toczy się próba albo toczy się spektakl i nagrywać coś więcej niż tylko, nie wiem, wywiady, ale też nagrywać właśnie sytuacje sceniczne. U mnie pojawia się muzyka teatralna, pojawiają się też wypowiedzi widzów, w związku z tym wszystko to, co ubogaca nam ten podcast, no jest dla mnie też taką fajną zabawą z tą formą podcastową. Ku końcowi się zbliżamy tej prezentacji i wydaje mi się, że dotykamy w tej chwili jednego z największych zagadnień i najważniejszych, jakim jest doświadczenie słuchacza. Projektując nasz podcast, musimy zawsze mieć na względzie osobę, która jest po drugiej stronie i zdać sobie sprawę, że musimy tej osobie sprawić w jakiś sposób przyjemność, to znaczy ona musi być w sytuacji takiego relaksu, w sytuacji, kiedy jej kiełkują w głowie pewne idee, słuchając naszej audycji, musi mieć z tego rodzaj przyjemności po prostu, a jednocześnie właśnie wyciągnąć z tego wartościową wiedzę. I najczęściej okazuje się, to mówią wszystkie badania, że podcast jest towarzyszem. Podcast jest czymś, co dzieje się przy okazji naszego bycia w różnych miejscach, w różnych sytuacjach. Możemy, tak jak pani z tego zdjęcia, czekać na zakończenie prania, możemy sprzątać w domu, możemy jechać samochodem, być na sali gimnastycznej i słuchać podcastu. Także ta informacja bycia przy okazji jest dla nas istotna. Ale z drugiej strony pamiętajmy, że to, że nasz podcast jest przy okazji robienia czegoś przez naszego słuchacza, nie znaczy to, że my mamy nasz podcast zaniedbać pod względem formy i mamy tak mówić jakby przy okazji, bo to zupełnie nie o to chodzi. Chciałabym Tobie na koniec pokazać coś bardzo dla mnie ważnego. To jest tak zwana klasyczna struktura narracyjna, która dotyczy właściwie wszystkich form, nie wiem, dzieł, z jakimi mamy do czynienia w dzisiejszym świecie i nie tylko dzisiejszym, bo właściwie ten schemat został wymyślony czy nazwany przez Arystotelesa wiele wieków temu. Otóż struktura narracyjna każdej wypowiedzi, takiej, jaką będzie odcinek naszego podcastu, powinna zamykać się właśnie w takim sposobie budowania napięcia, jak tutaj na wykresie. Że najpierw mamy jakąś ekspozycję, warto zainwestować w dobrze brzmiący dżingiel, być może jakiś profesjonalny głos, który będzie wprowadzał do naszego podcastu. Później następuje rozwój akcji, czyli budujemy napięcie, budujemy tak wypowiedź albo tak budujemy rozmowę z naszym gościem, żeby wciągała ona naszego potencjalnego słuchacza. Następuje jakaś kulminacja, a potem rozwiązanie akcji. I to jest moim zdaniem taki postulat, do którego należy dążyć już na poziomie tworzonego scenariusza, czyli jak mają się układać, powiedzmy, nasze pytania do gościa, żeby one odkrywały powoli jakąś rzeczywistość. Ym, Po drugie, możemy działać na etapie właśnie prowadzenia rozmowy, nadawać jej pewną dynamikę, a po trzecie możemy działać na poziomie montażu takiego podcastu. Czasami bywa tak, że ludzie zdobywają pewną żywszą energię dopiero po jakimś czasie, w cudzysłowie rozkręcają się. W związku z tym czasem zdarza mi się przerzucić wypowiedź ze środka rozmowy na początek po to, żeby ta ekspozycja była silniejsza. I to są tego typu małe zabiegi, które służą temu, żeby no, podnieść trochę temperaturę takiej rozmowy, żeby ona rzeczywiście miała taki żywy przepływ. Jest to oczywiście bardzo trudne. Czasami ludzie używają takiej zupełnie płaskiej struktury do przeprowadzenia, y, rozmowy w całym podcaście, jakby wierząc, że w związku z tym ktoś robi to przy okazji, no to można tak przy okazji coś tam bla, bla, bla <laughs> podawać w tle. Ale moim zdaniem to nie jest dobra strategia, dlatego że nasz słuchacz, y, z trudnością będzie wchodził w taką rozmowę. Poza tym warto też pamiętać o takiej strukturze budowania napięcia, również jeżeli chodzi o cały cykl podcastowy. No, to jest już bardzo trudna sprawa, ponieważ musimy nasz, nasz podcast, naszą pewną ilość odcinków w jakiś sposób wpisać w, w jakiś kalendarz, w jakąś strategię naszą. I tutaj fajnie jest też podnosić napięcie z każdym nowym odcinkiem i pokazywać słuchaczom właśnie, że no, jest jeszcze kolejny świat do odkrycia. Bardzo trudna sprawa, ale mam nadzieję, że ten wykres zainspiruje Cię do tego, żeby taki, mm, takie, w takie struktury wpisywać również co, to, co tworzysz. Przeprowadź badania, dowiedz się, o czym mówisz, działaj profesjonalnie, znajdź swoją niszę.
Mam nadzieję, że te słowa wybrzmiewają teraz dla Ciebie głębiej, inaczej. Pod każdym z tych zdań widzisz, co masz do zrobienia, jaka jest Twoja lista zadań, jeżeli chodzi o przygotowanie swojego podcastu. Ja oczywiście w tym haśle profesjonalnie namawiam też zawsze wszystkich do tego, żebyśmy działali również zgodnie z prawem. Jeżeli, jeżeli na przykład używamy jakiejś muzyki w naszym podcaście, no to zapłaćmy za, to, za tę muzykę, wykupmy tę licencję, niech to będzie legalna muzyka, tak? Albo kupmy ją od kompozytora. W każdym razie starajmy się, aby każdy element naszego podcastu no po prostu był legalny, tak? To jest bardzo, bardzo ważne, bo możemy nagrywać wspaniałe odcinki z wspaniałymi gośćmi, a jednocześnie robić coś, co sprawi, że za chwilę nasz podcast zniknie z anteny, no bo ktoś znajdzie jakieś naruszenia. Także przeprowadzenie badań w obrębie właśnie katalogów podcastowych jest bardzo ważne. Przeprowadzenie badań nawet wśród swoich um, odbiorców, czy na przykład chcieliby mieć podcast, warto taką ankietę na przykład stworzyć, jeżeli jesteśmy blogerami, i zapytać się naszych odbiorców, czy podcast to byłoby coś, co ich interesuje, bo może się okazać, że wcale nie. Dowiedz się, o czym mówisz, czyli no ja jestem zawsze zwolenniczką takiego dociążania swoich treści, tak żeby one miały naprawdę wartość merytoryczną. Działaj profesjonalnie, znajdź swoją niszę. To hasło jest, powiedziałabym, dość łatwe też do wyzyskania, ponieważ naprawdę podcastów w Polsce jest jeszcze bardzo mało i dużo jest do zrobienia, dlatego myślę, że łatwo w miarę znaleźć swoją niszę. Skąd kot? No właśnie, to jest jeszcze odpowiedź na pytanie, które pojawiło się na pierwszej planszy tej prezentacji. Otóż kot to tak zwany dead cat, czyli martwy kot. Tak się mówi na nakładkę na mikrofon, która może nam towarzyszyć, kiedy wychodzimy na przykład z domu i trochę wieje wiatr. Taka nakładka niweluje pojawiające się szumy, ponieważ generalnie mikrofony bardzo, bardzo nie lubią wszelkiego wiatru. Zobaczcie teraz na przykład, to jest taki nieprzyjemny <laughs> dźwięk dmuchnięcia w mikrofon, ale gdybym miała założonego martwego kotka na mój rejestrator, no to pewnie by było troszeczkę lepiej. Także martwe koty, dead cats, uczestniczą w nagrywaniu dźwięków do filmów, do podcastów, do radia.
i są częścią tego właśnie świata. Dziękuję bardzo. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące tworzenia podcastów, chciałbyś na przykład albo chciałabyś, żebym przeprowadziła dla Ciebie krótkie szkolenie dotyczące podcastu, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Mam przygotowane takie szkolenie, które trwa dosłownie dwa dni. Spotykamy się dwukrotnie na spotkanie online na godzinę. Poza tym są małe zadania w trakcie do wykonania i pokazuję krok po kroku, jak może wyglądać Twój podcast, jak technicznie uzyskać jak najlepszy dźwięk, jaki sprzęt dobrać, jaki mikrofon, co Ci będzie potrzebne, jeżeli zdecydujesz się na przykład robić sondę, a co Ci będzie potrzebne, jeżeli zdecydujesz się nagrać odcinek solowy. Jeżeli masz taką potrzebę, jeżeli uważasz, że jestem osobą, która może Ci pomóc, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Dziękuję za obejrzenie tej prezentacji.